Dobry wieczór, ludziska, albo dzień dobry, co tam u was? Kolejny fifowy materiał i kolejne rzeczy, które musimy poruszyć w kontekście EA i tego, co dzieje się ostatnio. Wiem, że od <laughs> poprzedniego filmu trochę mi się content zamienia w gadanie o nowinkach co do FIFA i ogólnie to, co się wydarza pod względem informacyjnym, ale też no ogólnie drama, tak, drama, która się dzieje w związku, dymy tak zwane, które się dzieją z EA, tym jak traktują konsumenta i w ogóle kogo ostatnio zbanowali, do czego zaraz przejdziemy i kilka innych rzeczy. Wiem, że wielu z Was przychodzi tutaj oczywiście po porady informacyjne co do rynku, kiedy coś kupić, sprzedać i tak dalej i nie zamierzam tego zmieniać, bo wiem, że wielu z Was no, chce tego i ja też tego chcę, dalej jednak mimo wszystko gram w tą grę i wiem, że niektórzy powiedzą, że o Wilku, na poprzednim filmie tak Ci się wiele nie podobało, a dalej grasz. Słuchajcie, z EA w ogóle tak, od razu Wam mówię, ten film będzie no połączeniem, trochę sobie pogadamy o EA, o FIFA, trochę informacyjnie i trochę też o rynku. Ale słuchajcie, problem z EA jest taki i ogólnie z FIFA, że niestety oni nie mają za dużej konkurencji, tak? EA ma monopol na piłkę, oprócz oczywiście Pro Evolution Soccer, które umówmy się przez ostatnie lata to nie jest ten sam PS, co był kiedyś i to jest problem. Bardzo duży problem, bo EA o tym dobrze wie, że mimo, że my sobie gadamy, mimo, że poruszamy takie tematy, że nie podoba nam się jedno, drugie, robimy rzeczy, które są już no prawie że strajkiem, to oni mają to w głębokim poważaniu, ponieważ hajsik się zgadza, paczki są kupowane, mam nadzieję, że nie przez nas, ale przez wiele innych ludzi. No i co? No, wygląda to tak, jak wygląda, że paczki się rozchodzą i hajs im się zgadza, ale wiecie, to nie znaczy, że ja nie będę wyrażał swojej opinii, jeśli coś mi się nie podoba, co oni robią i w ogóle pogadać o ich skandalicznym zachowaniu, to nie znaczy, że tego nie zrobię, bo niestety, no, czy kupimy kolejną FIFA? Większość z nas pewnie tak, bo kochamy ten sport, kochamy piłkę i wiadomo, no, ten sam system, w ogóle, no muszę dzisiaj o tym pogadać, cały system, cała koncepcja Ultimate Team jest genialnym przedsięwzięciem, to trzeba jej przyznać, że ogólnie ten cały system i to, co oni zrobili, odkąd zaczął się FUT, jest naprawdę genialny. Tylko szkoda, że po prostu jest gospodarowany przez takich ludzi, którzy są nastawieni tak bardzo na hajs, tak? Bo gdyby to może było w rękach kogoś innego, albo żeby oni się trochę ogarnęli, bo wiedzieliby, że jest większa konkurencja, albo że ludzie mogą odejść do innej gry czy coś o podobnym kontekście, to może by się wzięli za więcej rzeczy. A ponieważ wiedzą, że tego nie ma, no to mogą sobie z nami robić co chcą, my możemy sobie gadać, a kolejną FIFA i tak kupimy, tak? Jest to hipokryzja z naszej strony, ale niestety, no jest to tak specyficzna gra, gdzie jest to połączenie sportu z e-sportem w cudzysłowie, ale też z grą komputerową, że po prostu no ciężko nam od tego odejść. Ja was rozumiem, siebie rozumiem, mimo że mówię, no jeśli coś jest nie tak, to będę o tym mówił. Co dzisiaj, znaczy dzisiaj, właściwie kilka dni temu się wydarzyło, w ogóle widzieliście, że no było kilka dni przerwy z filmem, nie mogę się, powiem kompletnie szczerze, nie mogę się zmotywować do tego, żeby tą grę nagrywać tak codziennie i żeby w ogóle właśnie poruszyć znowu swojego Twitcha i tak dalej. Mam taki trochę przestój, muszę się wam tego przyznać, ale zaraz wam powiem o wszystkich rzeczach, które planuję.
i mam nadzieję, że razem z Wami wdrążę w życie. Przede wszystkim chcę Wam pokazać to, co już zapewne wiecie. Jest sobie taki gracz, pro gracz kiedyś FIFA, który nazywa się Kurt, który swego czasu powiedział wiele no, złych rzeczy na EA i można tu się zgadzać czy nie, czy jego ban był, jakby to powiedzieć, czy jego ban był zasłużony, czy nie, ale zbanowali go po raz kolejny przedwczoraj, zdaje się, dlatego, że no dalej grał w ich grę i nie dość, że to jeszcze EA nie zastrajkowało, tylko zrobiło nie strajk, w sensie taki strajk, że z tam wywieszonym transparentem, tylko taki strajk na kanał, tak jak na przykład na YouTube'a można zrobić czy coś, żeby twój kanał znieść. I w każdym razie, no, w krótkich słowach dostał bana na Twitchu z tego powodu, że grał w FIFA, a EA już nie chce, żeby Kurt grał w FIFA. Co jest no nie za fajne, ale rzeczywiście można to różnie interpretować, że EA generalnie już nie chciało wcześniej, żeby on grał w tą grę, zbanowali go i tak dalej. Ale dla mnie tak czy siak jest to bardzo dziwne zagranie ze strony EA moim zdaniem, bo moim zdaniem oni sobie bardzo strzelają w stopę, bo eliminując kogoś, kto dzięki nim właśnie, dzięki EA, ponieważ zrobiło się te całe dymy się zrobiły i to wszystko, to oni tylko dają mu większy rozgłos i to powoduje, że Kurt ostatnio był jednym z największych streamerów FIFA, to w ogóle nawet przebijał Castro chwilami, miał po 15-16 tysięcy widzów, a w ogóle też w Twitchu ogólnie miał bardzo, bardzo dużo, tak, bo to już są naprawdę ogromne, ogromne liczby. Więc trochę nie rozumiem EA, dlaczego bardziej przystępnie do tego nie podejdzie, dlaczego w ogóle się nie komunikuje często i z ludźmi, których banują, i z nami jako społecznością, która gra w tą grę. Naprawdę mam wrażenie, że wiele, wiele rzeczy, które EA stosuje, jest bardzo archaiczne. Ja naprawdę tutaj nie chcę szerzyć jakiegoś hejtu, nie chcę mówić, że to są jacyś źli ludzie czy coś, bo nie o to mi chodzi. Nie, absolutnie nie życzę tym ludziom źle, ani tej firmie czy coś, tylko po prostu nie rozumiem ich przestarzałego podejścia do wielu rzeczy. To, że ludzie się nie komunikowali kiedyś wśród, znaczy, że gry nie komunikowały się z konsumentami, to było kiedyś dlatego, bo nie wiem, internety były jeszcze nie takie popularne, wiele ludzi miało modemy i tak dalej dawno temu, gry były głównie singleplayerowe i tak dalej i mało było tej interakcji, tak? Ale w dzisiejszych czasach już mamy tak, że każda kolejna gra właściwie opiera się na dobrej, znaczy może nie każda, ale wiele, wiele gier, tak, na przykład jak CD Projekt, znaczy firm, jak CD Projekt Red, czy kilka inne, czy Obsidian, czy kilka innych z moich ukochanych RPG-owych firm, które po prostu bardzo się opierają, Larian Studios też, bardzo dużo firm, które opiera się na komunikacji ze swoimi konsumerami, tak, ze swoimi graczami, a EA dalej mam wrażenie, że żyje w roku 2010 albo mniej, albo niżej, gdzie po prostu, no, nie chcą się z nami komunikować za bardzo. Mają jednego Twittera, gdzie tylko piszą, gdy coś nie działa i to też nie zawsze, nie do końca wiadomo kiedy, co, jak te serwery nie działały, to też byliśmy tak naprawdę w ciemności postawieni, że nie do końca wszystko wiedzieliśmy. Jak kogoś banują znanego, to też nie zawsze wiemy z jakiego powodu.
Albo nie, są niejaśni, czy właśnie on, czy ten Kurt mógł założyć sobie nowe konto znowu, czy nie. Teoretycznie nie, ale w grze dostał wiadomość, że powinien założyć nowe konto, jeśli chce dalej grać. Oni go znowu zbanowali. Nie dość, że go dalej znowu zbanowali, to jeszcze napisali do Twitcha po prostu właśnie ten copyright strike tak zwany, że ktoś gra w grę, kogo nie chcemy, żeby grał, bo jest zbanowany, tak? I przez to jego kanał na Twitchu został zbanowany na 24 godziny, nie permanentnie na szczęście, ale z tego co wiem, to on już miał dwa ostrzeżenia na swoim koncie, więc jeśli jeszcze raz by się pojawiło u niego FIFA, to teoretycznie EA może się pozbyć jego konta na Twitcha permanentnie, więc na pewno musi na to bardzo uważać, więc pewnie przejdzie właśnie na PS-a albo coś innego. Generalnie moim zdaniem wielki strzał EA w stopę, bo jeśli teraz Kurt przejdzie do PS-a albo jakiejś innej gry, no właśnie nie ma za bardzo, może grać tylko Football Managera, PS-a albo czekać na release jakiejś nowej gry piłkarskiej, tak? Ale tak czy siak EA pozbyło się bardzo dużego PR-u i też no, sobie zaszkodziło tym, że teraz wylał się jeszcze większy hejt na nich, tak? Mi też właśnie takie sytuacje, taki brak komunikacji z ich strony, to, że nas tak bardzo wiadomo, co robią na hajs, mówiąc, mógłbym tutaj powiedzieć wulgarnie, wiadomo, że to wszystko powoduje, że nawet mi, który poświęca na tą grę naprawdę dużo czasu, mi się coraz mniej chce w nią grać. Nie patrzcie na mój skład, on jest tymczasowy, znaczy wiadomo, tutaj część jest, którą będę używał, ile jeszcze będę grał, ale będę grał, umówmy się, mówię, wiadomo, że możemy sobie gadać, ale wciąż w jakiś sposób no, ciągnie nas do tej gry, ciągnie nas do naszych kart, bo ogólnie, no tak jak powiedziałem wcześniej, Ultimate Team jako system jest bardzo uzależniający, jest bardzo fajny na swój sposób, ale szkoda, że no jest operowany w taki, a nie inny sposób, ale wiadomo, że no jak patrzę na swoje karty, to ciągnie mnie do tego, że prędzej czy później zagrać, tak? To po prostu mówię wam, że skład jest przejściowy, żebyście tam mi nie sugerowali, bo teraz nie o to chodzi, ale mówię wam, mi naprawdę się odechciewa i do czego teraz chcę przejść? Myślę, że na Twitchu tylko będę streamował teraz FIFA, kiedy naprawdę wyjdzie coś dużego, albo może, nie wiem, odpalę ją na godzinę dziennie, a potem się przeniosę na inną grę. Jaką pytacie? Podjąłem decyzję, ostatnio sobie zainstalowałem z powrotem grę, w którą nie grałem od wielu lat, ale kiedyś grałem w nią bardzo, bardzo dużo. Na pewno ją wszyscy znacie, nazywa się League of Legends. Nie, nie żadne CS-y, bo jestem słaby w FPS-y, fajny rym i tak dalej, i tak dalej. Ale Liga Legend to jest coś, na co się ostatnio zdecydowałem, że sobie na Twitchu pogram. Jeśli chcecie zobaczyć moje nowe Road to Glory, jak staram się, kiedyś byłem w wysokiej platynie, prawie na pograniczu Diamonda. Jeśli chcecie zobaczyć, jak gram i znowu mój powrót do tej gry po wielu latach, to zapraszam Was na mojego Twitcha. Nie wiem, czy jeszcze dzisiaj się odpalę, bo już jest dość późno, ale możliwe, że po tym filmie zastaniecie mnie na Twitchu, a jak nie, to na pewno jutro. Chcę dać tej grze szansę, bo pograłem kilka gierek ostatnio i powiem szczerze, że dużo przyjemniej mi się grało niż FIFA, mimo że wiadomo, jesteś zdany często na swoich kolegów z drużyny i tak dalej, ale i tak powiem wam, że jestem w szoku, że to mówię, ale bardziej się relaksuję na LoLu. Oczywiście grałem tylko normale, pewnie jak zacznę grać rankedy, też się bardziej będę wkurzał, ale i tak wydaje mi się, że poziom tutaj wkurzenia jest i frustracji jest i tak mniejszy niż chwilami w FIFA, więc zadecydowałem właśnie tak, że wracam do Lola, nie wiem na jak długo, nie wiem, czy to się przyjmie, nie wiem, czy będziecie chcieli w ogóle oglądać w moim wykonaniu Lola, bo na pewno nie będę dobry przez jakiś czas, ale właśnie myślę, że fajnie będzie zrobić taką serię w cudzysłowie Road to Glory właśnie od tego, jak zacznę pewnie od brązu, bo nie grałem dosłownie w tą grę chyba z 7 lat. Znaczy no tam wiadomo chwilami, tam jedną gierkę na rok może czy dwie na pół roku zagrałem, ale generalnie no bardzo długo nie wracałem do tej gry, a naprawdę mi się fajnie ostatnio gra, więc taką podjąłem decyzję, więc jak macie ochotę wpaść, mówię, na Twitcha, do mnie, na Lola, zobaczyć właśnie, jak tam sobie radzę, czy z dnia na dzień będzie jakiś progres. Oczywiście też będą gierki z widzami, bo na początku nie będę grał rankedów, bo chcę się trochę ograć, więc jeśli macie ochotę, jeśli jest jakaś korelacja widzów z Fify i LoLem, to zapraszam serdecznie. Nie jest to żaden chwyt na to, że nie wiem, że na LoLu myślę, że po Fifie może być dużo widzów czy coś, bo naprawdę ja po prostu lubię kompetytywne gry, tak? Kiedyś grałem dużo w Hearthstone'a, w różne karcianki tego, ale odkąd zacząłem grać w Fifę, to brakuje mi właśnie takiej gry bardziej zręcznościowej, że tak powiem, bardziej takiej no szybkiej. I właśnie jeśli mam mniej grać w Fifę, to potrzebuję jakieś zastępstwo na to, a ponieważ kiedyś bardzo lubiłem Lola, a nawet widzę, że no, może nie wszyscy się z tym zgodzą, ale wydaje mi się, że jest dużo fajnych zmian w tej grze przez ostatnie kilka lat, więc no mówię, no zakończając ten temat, jeśli macie ochotę, na pewno jeszcze FIFA czasem się pojawia, nie mówię, że nagle kończę z Fifą, ale wiecie, no na YouTubie, na tym YouTubie, bo możliwe też, że wrócę do, jeśli będę coś wrzucał z Lola czy z jakiejś innej gry, to możliwe, że też mam drugiego YouTuba, który jest praktycznie nieżywy, mam tam może z 200 subskrypcji, ale zdaje się, jak piszecie Kainra na YouTuba, to na pewno wam wyskoczy mój pierwotny kanał. Więc jeśli wrzucę coś poza Fifą, to na pewno będę wrzucał tam, ale mówię, na pewno będę dalej sobie handlował, zaraz do tego przejdziemy. Na koniec jeszcze właśnie co do rynku w Fifie, tego co się wydarzało, no bo mówię, wciąż jednak gramy w tą grę mniej lub bardziej i na pewno chcecie wiedzieć, co tutaj się powydarzało i co ja o tym wszystkim uważam, więc za sekundę dosłownie do tego przejdziemy. No ale mówię Wam, no na YouTubie tym oczywiście zostaje FIFA, na pewno co jakiś czas postaram się jak najczęściej, będę wrzucał materiały, już będę starał się mniej narzekać, mimo że... Znaczy, wiecie, ja nie narzekam dla samego narzekania, tylko po prostu chcę być z Wami na czasie i chcę, żebyście znali moją opinię co do tej firmy i co do tego, co uważam, że ostatnio oni odprawiają, wyprawiają i że mi się to nie podoba i na pewno zawsze będę o tym mówił, jeśli coś takiego się będzie wydarzać, bo ostatnio to jest po prostu no skandal. Skandal to, jak traktują nas, ludzi też innych właśnie znanych mniej bardziej, że każdy z nas właściwie się, nawet content kreatorzy ci więksi, boją się wyrażać swoje opinie, bo boją się właśnie takiego bana od EA, a to jest wiadomo ich zarobek, ich praca w dużej części, tak? Więc no to jest straszne, że właściwie mamy taką tyranię EA. Mało jest takich gier, gdzie coś takiego jest. Ale dobra, no przechodząc do tej gry. Dzisiaj wyszedł w niewymienny piłkarz zmiennokształtny do zrobienia, co spowodowało, że przez sekundę niektórzy zmiennokształtni trochę spadli. Pytacie mnie się, czy w ogóle rynek będzie spadał, kiedy kupić ikony, kiedy kupić zmiennokształtny, kiedy kupić inne specjalne karty. Wydaje mi się, że jutro rynek powinien być trochę zdrowszy, w sensie wydaje mi się, że po nagrodach powinno trochę odbić. Historycznie przez dwie ostatnie promocje najtaniej karty z nowej promocji były w nocy przed dzień z nagród, czyli właśnie dzisiaj w nocy teoretycznie karty mogą być niżej z tych shapeshifterów, ale wydaje mi się, że ponieważ wyszedł dzisiaj ten SBC, to jest duża szansa, że One już będą powoli odbijać, tak mi się wydaje, ale wiecie, no może jeszcze znajdziecie jakieś karty na rynku, żeby coś zakupić. Ja tam poluję na kilka jeszcze kart z tych zmiennokształtnych, ale widzę, że no jeszcze powiedzmy, że są, no nie, no widzę, że w tej chwili nawet spadają. O kurde, no nawet jeszcze spadają, więc mówię, jest duża szansa, że dzisiaj w nocy albo właśnie teraz po tym właśnie jak to obejrzycie, że jeszcze ci zmiennokształtni czy różne inne specjalne karty mogą dzisiaj w nocy być niżej niż były wcześniej, tak? Szczególnie właśnie przez to, że wyszedł ten SBC. Oprócz tego wyszedł jeszcze dzisiaj jakiś inny piłkarz, Steven, nie wiem, czy o nim mówiłem, to jest super subik, który nie jest najgorszy, ale nie jest też jakiś rewelacyjny, ma 3 gwiazdki słabszej nogi, ale na pewno się wpasowuje w metę i na pewno jest bardzo dobrym zmiennikiem, bardzo tanim. Bardzo fajny jest wspominkowy Rooney, naprawdę, znaczy nie jest najtańszy, ale jest naprawdę solidną, bardzo, bardzo solidną kartą. Niektórzy powiedzą, o, ale niskie tempo, znaczy niska zwinność. Powiem wam szczerze, że z tego, co widziałem, jak ludzie nim grali, to no jak założysz mu snajpera i jesteś w stanie go... Co tak mnie na skórna swędzi, za dużo koksu. No. Jak wpakujecie go do składu koło Anglików na 10 zgrania czy coś, to naprawdę myślę, że ze snajperem czy coś, bardzo, bardzo spoko karta, wiele, wiele ludzi nią grało i mówi, że jest świetna. Wyszedł dzisiaj Trezeguet, który jest strasznie drogi, nie rozumiem za bardzo tej ceny, jak ma być szczery, znaczy strasznie drogi, drogi jak na takiego piłkarza, 85 i 86. Czy on jest z drugiej angielskiej czy z pierwszej? Z pierwszej, znaczy w sensie z Premier League. Niby silny link do Salaha, tak, więc może dlatego jest dość drogi, ale wydaje mi się, że lepiej kupić jakiegoś Sona czy coś, niż robić tego Trezeguet, aczkolwiek nie jest to tragiczna gwiazdka, tragiczna karta 4-5, więc dobre gwiazdki właśnie. I jeszcze co do tego zmiennokształtnego. Powiem Wam, że to jest cholernie drogie i ja bym tego nie polecał, bo jak patrzyłem, tak sobie wiadomo, zrobiłem taki mock-up tak zwany, czyli tutaj wstawiłem jakiś tam graczy, który mógłbym potencjalnie, gdybym chciał to robić, może bym wykorzystał, ale jak właśnie spojrzałem na to dwa razy, to absolutnie nie chcę jakiegoś swojego Sancheza czy coś poświęcać, czy Akuny na taki SBC, po prostu sobie tak wrzuciłem do składu z nudów. Ale nie robiłbym tego na waszym miejscu. Ja raczej tego też nie zrobię, bo jest bardzo duża szansa, że dostaniecie jakiegoś Gueye, jakiegoś Keynesa, kogoś, kto po prostu jest dużo, dużo poniżej wartości tego SBC-ka. Ten SBC kosztuje, dwa informy potrzebuje, kosztuje ponad 200 tysięcy, więc dla mnie to jest absurd. Wiecie, że wiem, że liczycie na Messiego albo Ronaldo, ale uwierzcie mi, oglądałem dzisiaj innych streamerów, którzy otwierali po 20 takich paczek od widzów i najlepszy chyba był Lucas Moura albo Mbabu, więc no wiadomo, jak coś takiego dostaniecie, to jeszcze w miarę wyjdziecie na zero. Ja osobiście nie polecam, uważam, że to jest strata coinsów, kolejny coinsing od EA, żeby was zbałamucić z pieniędzy, zbałamucić z coinsów bardziej, żebyście wydali pieniądze na paczki. Więc ja na waszym miejscu tego nie robił. Oczywiście pochwalcie mi się, jeśli ktoś z was wydropił Messiego albo Ronaldo, albo coś bardzo, bardzo drogiego, może Mendiego z Realu Madryt czy coś, to oczywiście, że jest na to szansa, nie będę wam mówił, żebyście absolutnie tego nie robili, bo jeśli chcecie, to jest to wasza sprawa, ale w 80% przypadków dostaniecie coś poniżej wartości tego SBC-ka. Co do flipów jeszcze, to jest chyba najfajniejsze, znaczy najfajniejsze, to jest chyba najlepsze, co z tej całej Szopki fifowej się wydarzyło mi ostatnio, bo no pokażcie transferze, proficie, bo, czy na pewno nagrywam? Tak. Bo 31,5 miliona już jest transfer profitu, nie najgorzej, bo mi kilka ostatnich dobrych flipów wyszło. Kilka ostatnio dobrych flipów wyszło. Kupiłem De Ligta za milion, sprzedałem chyba przedwczoraj za 1 110 000. Pamiętajcie, że te ceny, które widzicie tutaj, nie wszystkie będą zgodne z tym, co teraz jest na rynku, bo nie wrzucałem filmu od 3 dni, więc w różnych czasach mi się te rzeczy sprzedają. Maldiniego kupiłem i sprzedałem, troszkę mi smutno, bo jest to mój ulubiony obrońca wszechczasów. Ale tam mały profit na nim zyskałem, ale troszkę spanikowałem, bo Maldini już chwilami spadał do 1 300 000 na PC-cie. Jakby był jakiś nowy widz, to pamiętaj, że jest to na PC-cie, więc moje ceny są trochę chore. I ja go kupiłem za 1 340 000, więc tam jakieś 20-30 tysięcy na nim zarobiłem, ale troszkę spanikowałem, bo bałem się, że będzie spadał bardziej z tego powodu, że no po prostu bardzo obrońcy spadli, tak? Po tym jak wyszedł Ramos, Zakaria i tak dalej, to obrońcy bardzo spadli, ale Maldini <laughs> dosłownie spadł o 300 ponad tysięcy, dlatego kupiłem, chciałem nim trochę pograć, troszkę pograłem Division Rivals, ale boję się, czy on nie będzie bardziej spadać, więc wolę wziąć profit niż na nim stracić, może jeszcze kiedyś go odkupię albo kupię Prima, jeśli kiedykolwiek będzie mnie stać. Aguero flipnąłem z 510 na 550 prawie, więc tam 10 tysięcy profitu. Dalglish, pamiętacie, grałem nim ligę weekendową, kupiłem 1 650 000, to jest chyba strata, ale to było do przewidzenia, jak nim grałem, a nie, to nie było na profit. Gattuso kupiony za 500, 500, za 800, sprzedałem za 860, to jest tam chyba 20 albo 10 tysięcy profitu. Marcelo Zaje, fajny profit, bo kupiłem go jeszcze podczas pierwszej serii Shapeshifters za 1 360 000, sprzedałem 1 600 000, sami sobie obliczcie, ile to jest profitu, ale chyba około 150. Sala tam około 10 tysięcy profitu, już nawet nie pamiętam, za ile go kupiłem, chyba 210, 220, jakoś tak. Valverde, to są bardzo fajne flipy. Trzech Valverde kupiłem, każdego za 700 tysięcy, o ile nie niżej, ale chyba nie. Chyba 700 i jeden za 705. Wszystkie były z cieniem i wszystkie zeszły w różnych cenach, bo też wiadomo, no, raz wystawię trochę drożej, raz wystawię taniej, bo nigdy nie wiem, kiedy dana karta może spaść. Jak mnie profit satysfakcjonuje, no to wystawiam. Więc na każdym z nich spory profit, sami sobie obliczcie, jeśli każdego kupiłem za 700, 790, 770 i 795, więc spore profity. Rodrigo też bardzo fajnie, kupiony za 775, sprzedany za 860. Ogólnie te Future Stars kilka jakoś dobrze podłapałem i się fajnie sprzedały. Ter Stegen tam za 80 kupiony. O, Koralów się sprzedał przed chwilą. Kolarów się sprzedał przed chwilą. Jego akurat wyciągnąłem z paczki chyba za jakieś mecze, nie pamiętam, za... A nie, z mega paczki wczoraj chyba, która wyszła. Tak, wczoraj mega paczka wyszła od EA. Wow, ale nam daliście dużo, wspaniale. Mega paczka, no ale Kolarowa z niej dostałem, więc zawsze 40 tysięcy do przodu. Dzisiaj informy poszły do góry z powodu właśnie tych SBC-ków i karty około 87-88 overalla wreszcie poszły do góry, więc jeśli macie jakiś w klubie, to możecie zerknąć, czy nie chcecie sprzedać, czy was cena nie satysfakcjonuje. Ostatnio trochę Jezusami flipuję. Kupowałem każdego po 130 albo 125 tysięcy z cieniami głównie. Też jakiś tam proficik, wiadomo, im więcej kupisz, tym większy na jednej karcie, to się na to nie patrzy, ale na kilku. Mówię, informy troszkę poszły do góry Tego akurat sprzedałem przed wyjściem SBC, chyba przedwczoraj albo wczoraj, więc nawet nie wiem, czy troszkę nie za tanio, może tam 2000 więcej mogłem przytulić. Muslera zdaje się, że podobna historia. Jeszcze jednego Ter Stegena mam do sprzedania. Jeszcze chyba mam coś. Nie, nie mam już nic, ale jestem biedny. No nie wiem, czy ze składu nie będę De Ligta sprzedawał, ale De Ligt jest tak rewelacyjny, że nie wiem też, czy go nie zostawię w składzie. No i co? To by było na tyle, jeśli chodzi o profity i rzeczy pozytywne co do FIFA. Wiem, że dzisiaj troszkę pogadałem, nagadałem, może dla niektórych, niektórzy powiedzą, że ponarzekałem, jeśli tak uważacie, macie do tego pełne prawo, ale słuchajcie, tak jak Wam mówię, plan na przyszłość jest taki, że oczywiście YouTube'owy, FIFowy kanał pozostaje taki, jaki jest. Nie wiem, jak często będę wrzucał materiały, ale postaram się jak najczęściej, jak tylko będę miał wenę i będę miał o czymś do pogadania, co jest dla Was ważne. Mówię, co do Twitcha, postaram się naprawdę więcej streamować teraz, bo mam motywację do tego z tego powodu, że chciałbym no mieć jakąś główną grę, tak? Jeśli ten LoL by się przyjął dzięki Wam, bo to od Was to zależy, jeśli ten LoL by się przyjął, to na pewno bym więcej streamował i na pewno bym, no nie myślę, że może być fan, no wiecie, jak gadam na YouTubie, to jestem dość taki, no może niepoważny, ale staram się być bardziej informacyjny, tak? Więc też nie słyszycie mnie ze strony, że tak powiem, rozrywkowej, a wielu moich widzów też mnie zna za dawnych czasów, kiedy nie streamowałem tylko Fify i myślę, że możecie znaleźć coś dla siebie, więc naprawdę mam nadzieję, że będzie Wam się podobać i jak wbijecie na mojego Twitcha. Mówię, nie wiem, czy jeszcze dzisiaj się odpalę, bo już pewnie jak wleci ten filmik, to będzie przed 23, ale może jeszcze dzisiaj krótki streamek odpalę, a jak nie, to na pewno jutro możecie spotkać mnie na Twitchu z LoLem, a może jeszcze przez sekundę z Fifą. Może na nagrody się odpalę, może Wam pokażę swoje nagrody czy coś z Fify, a potem niedługo później przejdziemy na LoLka. Więc dajcie mi znać, co o tym uważacie, co w ogóle o wszystkim uważacie. Pochwalcie mi się, czy zrobiliście tego za drogiego SBC-ka. No i co? To by było na tyle, moi drodzy. Trzymajcie się. Dzięki piękne za obejrzenie całego tego materiału, jeśli to zrobiliście, za wszystkie lajki, subskrypcje, wiecie o co chodzi. Dzięki za wszystko i do usłyszenia w kolejnym materiale i widzimy się na Twitchu. No i na Discorda wpadnijcie, oczywiście link jest pod kanałem.